Siema, cześć, witam was w moim kolejnym odcinku z serii MrTheSkuller Plays Minecraft. W tym odcinku zamierzam iść do jaskiń. Więc i do tego potrzebne nam jest tak. To nie, to nie, to nie, to nie, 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 nie. To też nie, to też nie. To też. Z tego sobie zrobimy, więc to może się przydać jeszcze. Okej, dwa kilofy. Odkładamy patyki. No i nie mam miejsca na żelazo, no to bierzemy to. Tak, tak. Pochodni nie mam, okej, to powinna być w studni. No, trochę ich w studni jest, no. Ale nie dużo. Zrobimy sobie trochę i będziemy mogli wyruszać w naszą wyprawę. Ups. Tutaj w tych dziurach będzie kiedyś glowstone, a do tego, żeby zdobyć glowstone'a, będziemy musieli się wybrać do netheru. A żeby wybrać się do netheru, potrzebujemy obsidianu, a żeby zdobyć obsidian diamentowego kilofa, więc to będzie dość duży, dość dalekiej przyszłości dopiero. Pochodnie, pochodnie. Dużo mam pochodni. Dużo mam pochodni. No to idziemy do jaskiń. Tutaj coś jest. Ja tutaj byłem. Niestety. Tutaj jest jakaś dziura. Jej! Głęboko tu.
Ciemno tu jak w dupie murzyna po czarnej kawie. Pff. Przepraszam za wyrażenie. Dzieci mnie oglądają. Pff. Dzieci, nie słuchajcie mnie. Ła, zombie! Zombie, zombie. Baby, dawaj, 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 soluwa, soluwa. O, baby, dawaj, robisz to. Uff. Yeah, drugi. Dawaj, soluwa, dawaj, dawaj, dawaj. Yeah. Dwa piórka. Żeby tylko tych creeperów nie było. No kurde, jak tu ciemno. Do domu, do domu, do domu, do domu. Do domu. <laughs> Cholera, gdzie jest dom? U, zombie! Zgubiłem się. Światło. Przepraszam, ale nie lubię nocy. Przepraszam za tą sztuczkę, ale nie bardzo przepadam za nocą, bo właśnie zawsze jest w niej dużo mobów. No byłem tak blisko domu, no nie no. No właśnie, no nie mówcie mi tego, że byłem aż tak blisko. Przepraszam za to, ale niestety nie lubię nocy. No kurde. Don't explode. <laughs> Shit, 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 shit. Shit. Druga dziura. Podbijamy do trzech. Taś, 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 creeperku, taś, taś, taś. Tutaj, tutaj, do tej dziury, do tej dziury, do tej dziury. Ciota, ciota.
O nie, no to już cholerstwo jakieś. Szczerze mówiąc, nienawidzę creeperów, ale jak są, to co zrobić? Hu, ile będzie wełny. Może jeszcze przy okazji gunpowder. No jeszcze owce nie zabiję, nie no, to już w ogóle. Ale za to będziemy mieć dużo wełny. Może zrobimy coś z wełny? Bo szczerze po jaskiniach nie lubię chodzić. Przyznam wam się szczerze. Bo jak dla mnie to jest to dość nudne i żmudne zajęcia. No kurde, jeszcze rzadko mi się to udaje. <laughs> Wiem, jestem najlepszy, wymiatam, rządzę. No niestety to jest dość nudny odcinek, ale co poradzić. Pozbieramy sobie trochę wełny. Co najwyżej, bo niestety co do jaskiń nici, bo też zgubiłem tą jaskinię. <laughs> A zobaczyłem owce, to już się nie... A owcom oprzeć się nie potrafię. Nie ogolić owcy to jest jak grzech. O! A to pewnie ja tutaj wyszedłem. Albo może tutaj... Ha, ja tędy wszedłem. Ha, to wszystko jasne. O. To pozbieramy żelazo w takim razie. Przepraszam, że zniżyłem się do tego stopnia, żeby cheatować. Ale niestety bardzo nie lubię nocy. Bardzo was przepraszam. Uznajmy, że tego nie było. Że wszystko jest cacy, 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 stuk, stuk. Okej? Ale fajne żłoże. Żelazo. Jak to często mawiam w obecności mojego przyjaciela, żelazo.
I trochę węgla. Żelazo! Kupa żelaza. Więcej żelaza? Jest, jest. No to niestety, niestety odcinek się kończy. Co poradzić? Ale zbierzemy żelazo. Może jeszcze węgla. <laughs> No to tylko jeszcze węgiel wykopiemy i będzie git majonez. O cholera, jaka jaskinia. No dobrze, no ale to już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Wiem, niestety trochę krótkawy, no ale co poradzić. A jak się nie jeżeli się podobało, to proszę subskrybujcie mnie. Mówcie, że jestem spoko i tak dalej. A jak nie, no to łapka w dół czy coś. Czy tam komentujcie. Jeżeli się podobało, no to proszę o komentarze i subscribe. No to dziękuję i życzę miłego dnia.